Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o bardzo interesującym temacie. Mianowicie opowiem Wam o argumentach na rzecz tego, że żyjemy w komputerowej symulacji. Od wielu lat filozofowie z Platonem na czele zadawali sobie pytanie, jaki w rzeczywistości jest nasz świat i to, co widzimy, czy faktycznie jest prawdziwe. A może żyjemy w wielkim oszustwie, w wielopoziomowym oszustwie, taki jak był w filmie Matrix. Jednym z najbardziej niepokojących scenariuszy jest hipoteza symulacji. Mówi ona, że tak naprawdę żyjemy w wielkiej symulacji wytworzonej przez bardziej zaawansowaną cywilizację. I teraz pojawia się pytanie, czy da się sprawdzić, że tak nie jest, a może są argumenty, które mówią o tym, że faktycznie w takiej symulacji żyjemy. Nick Bostrom, szwedzki filozof, i Elon Musk, co ciekawe, uważają, że to jest całkiem prawdopodobne. I teraz prześledźmy, na jakie argumenty się powołują. Po pierwsze, wszystko wskazuje na to, że nasz umysł rodzi się dzięki temu, że w specjalny sposób złożyła się materia. Jest takim softwarem, który działa w hardware'ze. Tym hardwarem jest nasz biologiczny mózg, który opiera się na prawach fizyki, a prawa fizyki są matematyczne. Jeśli jest matematyczne, to teraz wystarczy znaleźć ten tajemniczy wzór na umysł i później ten umysł odpalić na przykład na krzemowym komputerze. Jeżeli wystarczająco dokładnie poznamy ten wzór, to ta symulacja, która powstanie w komputerze, będzie działała tak samo jak ten umysł w świecie fizycznym. Jeśli jednocześnie umieścimy ten umysł lub wiele umysłów w symulacji fizycznego świata, takich symulacji już nawet dzisiaj coraz więcej powstaje, bo powstają gry komputerowe i te gry coraz bardziej realistyczne są, to będziemy mieli do czynienia z taką sytuacją, że te umysły sobie w tym świecie będą mogły prowadzić różne działania, będą podziwiały wschody słońca, będą wąchały wirtualne kwiatki na łące i spotykały inne umysły, które też w tym wirtualnym świecie istnieją. Po drugie, aby to zrealizować, potrzebowalibyśmy mega szybkiego komputera. Jeszcze takiego komputera nie mamy, ale już mówiliśmy w naszych programach, że moc tych komputerów rośnie wykładniczo. Więc jeżeli to dalej ta tendencja będzie utrzymana w przyszłości, to za jakiś czas nasza cywilizacja będzie dysponowała wystarczającą mocą obliczeniową, żeby odpalać takie symulacje. Po trzecie, możemy przyjąć, że takich symulacji wirtualnych światów będziemy mogli robić nawet miliardy. Tak jak dzisiaj istnieje wiele kopii gier, czyli tych światów takich wirtualnych typu GTA 5, typu Minecraft. No każdy, kto grał w taką grę, ma własną prywatną symulację. Jeżeli zgodzimy się z tymi wszystkimi założeniami, to możemy przyjąć, że spośród wszystkich istniejących umysłów znaczną część będą stanowiły umysły symulowane. I tak naprawdę te symulowane umysły będą mogły tworzyć własne w tych swoich światach wirtualnych symulacje, w których będą znowu kolejne symulowane umysły i te kolejne symulowane umysły jeszcze kolejne będą mogły tworzyć światy wirtualne, w których będą kolejne symulowane umysły. Czyli w pewnym momencie może się okazać, że 99,9999999% wszystkich istniejących umysłów to będą umysły symulowane. Czyli biorąc pod uwagę zwykłe prawdopodobieństwo, prawie na pewno żyjemy w symulacji. Elon Musk kiedyś powiedział, że szanse na to, że żyjemy w prawdziwej rzeczywistości, to zaledwie 1 do wielu miliardów. Bostrom mówi, że przynajmniej jedno z poniższych zdań musi być prawdziwe. I tutaj właśnie Bostrom takie zdania podaje. Albo wszystkie cywilizacje skazane są na zagładę, na przykład w wyniku wojny, zanim osiągną możliwość tworzenia symulacji, albo liczba technologicznie dojrzałych cywilizacji, które są zainteresowane tworzeniem symulacji, jest niemal równa zeru, albo na pewno żyjesz w symulacji komputerowej. Jeśli w najbliższej przyszłości przeprowadzimy udaną próbę symulacji tych światów wirtualnych i umysłów, a później pojawią się kolejne próby symulacji światów wirtualnych i umysłów, to dwie pierwsze możliwości ulegną falsyfikacji. Czyli właściwie będziemy mogli prawie na pewno powiedzieć, że żyjemy w symulacji. Innymi słowy, prawie wszystkie umysły, takie jak twój, byłyby symulowane. I na mocy tutaj Bostrom podaje bardzo słabej wersji zasady nieodróżnialności. Byłbyś zmuszony stwierdzić, że prawdopodobnie jesteś jednym z tych symulowanych umysłów, niż z tych, które symulowane nie są. Jestem bardzo ciekawy tego, jak zmieniłby się nasz stosunek do świata, gdyby nagle okazało się, że to wszystko jest symulacją. Wtedy, no nie wiem, wszystkie odkrycia tych Einsteinów, Darwinów i tak dalej nie dotyczyłyby prawdziwej rzeczywistości, tylko tej symulacji. Nagle by się okazało, że mamy zupełnie inny stosunek do religii, inny stosunek do nieśmiertelności. Co jeśli pewnego dnia będziemy wiedzieli ponad wszelką wątpliwość, że nasz świat jest właśnie takim Matrixem? Bo sobie wyjdziemy na zewnątrz i nagle na niebie się ukaże ogromny napis. To jest symulacja. W różnych krajach, w różnych językach. Co wtedy zrobimy? No ja nie wiem, co bym zrobił, jakby mój stosunek do świata się zmienił. Jestem ciekawy, jaka wasza strategia radzenia sobie z taką nierealną rzeczywistością byłaby. Ciekawy temat na poranek, prawda?